Cześć, po tej stronie Sebastian Żukowski, a to jest podcast Lepszy Ty. Witam Cię, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu i chciałem tylko przypomnieć, że misją projektu Lepszy Ty jest propagowanie wartościowej wiedzy, która wykorzystana w odpowiedni sposób jest w stanie pomóc zmienić Twoje życie, w czym chcę Ci realnie pomóc. Ponieważ wiedza sama w sobie jest olbrzymią wartością, która daje nam przewagę w różnych sytuacjach, w których możemy być wystawieni na konkretne wyzwania, które to pojawiają się w najmniej oczekiwanym momencie. Pomóż w dotarciu tej wiedzy do większego grona. Polub i zasubskrybuj, za co z góry dziękuję. A dzisiaj zapraszam Ciebie do kolejnego odcinka, w którym wyjaśnię Ci, dlaczego Twoja codzienność już dzisiaj mówi o tym, jaką będziesz miał przyszłość i jak to się dzieje, że nawet kiedy nic nie robisz, wpływasz na swoje życie. Zapraszam. Mam świadomość, że wielu z Was, wielu z nas zna niejedno hasło motywacyjne, które nawołuje do czynienia zmian w życiu po to, aby było ono lepsze, bardziej wartościowe, a my sami byśmy mogli wzrastać, czuć się wspaniale. I nie jest to banał, pomimo że tak czasami brzmi, ale jest to prosta prawda, za którą jest pokazany prawdziwy trud zmiany. I mówiąc o zmianie, warto powiedzieć, że podświadomie się jej boimy. A wynika to z naszej części ludzkiej natury, ukształtowanej w, w różnych schematach, mechanizmach adaptacyjnych związanych z naszą ewolucją. Tam, gdzie kiedyś ludzie doświadczali niepewności, w tej niepewności również widzieli i w zmianach widzieli niepewność, i w niepewności widzieli zmianę. I za tym się mogło czaić realne niebezpieczeństwo i ten mechanizm funkcjonuje w nas do dzisiaj. Podświadomie, bo obawiamy się zmian, odczuwamy pewien lęk, a należy zdać sobie sprawę z tego, że ilość zmian, których doświadczamy w życiu, których będziemy doświadczać, jest trudna do oszacowania. Jedno, co jest pewne, to jest zmiana. To jest takie hasło, takie powiedzenie, które rzeczywiście oddaje realność i oddaje tutaj prawdę tego, że zmiana nam nieustannie towarzyszy. Jaki ma to wpływ na Twoją przyszłość? O tym właśnie powiem w dalszej części podcastu. Należałoby sobie powiedzieć może na początku o naszej codzienności, która prowadzi nas do naszej przyszłości, ponieważ ma to naprawdę realny wpływ. I należy sobie zadać pytanie, czy kontrolujemy funk- nasze funkcjonowanie każdego dnia? Czy jesteśmy świadomi tego, co robimy i jak wygląda nasz codzienny dzień?
Czy znamy swoją rutynę? Jaka jest nasza rutyna? I co to jest rutyna? Może zacznę od tego, co to jest ta rutyna. Bardzo często powtarzany i z... rzeczownik, zwrot, który można usłyszeć, rutyna. Więc rutyna związana z naszym życiem i z tym, co nas wzmacnia, rozwija, co może nas, ale również co może nas ciągnąć w dół, o czym też mówiłem w jednym z odcinków naszego podcastu, to jest element naszej tożsamości, poprzez który wyrażamy to, kim jesteśmy. Określa nas w sposób jednoznaczny i prawdziwy, ponieważ pochodzi od nas. To my ją kreujemy każdego dnia poprzez nasze reakcje, nawyki i schematy funkcjonowania. A one wszystkie mówią o nas bardzo dużo. Określają naszą postawę w stosunku do siebie oraz do otaczającego nas świata. Powiedziałam, że rutyna to jest element naszej tożsamości. No jakże inaczej? Odpowiedzmy sobie na pytanie, co nas tak naprawdę określa. Czy maski, które zakładamy każdego dnia, pokazując na, w mediach społecznościowych różne nasze oblicza, te najlepsze nasze oblicza, najlepsze nasze życie, czy określa nas to, co robimy w skali czasu, każdego dnia, w powtarzalny sposób? No chyba to drugie, tak? Bo jest to prawdziwe, pochodzi to z naszej głębi, z naszego wnętrza, jest to element naszej tożsamości, jest to część nas. I to jesteśmy prawdziwi, prawdziwi my. To jest nasza rutyna. To jest nasza codzienność. A naszą codzienność kreujemy od momentu naszego narodzenia. I to nam towarzyszy w drodze przez życie, nawet wtedy, kiedy nie jesteśmy tego świadomi. Ponieważ często się zdarza, że konkretne czynności właśnie wykonujemy w mniej świadomy lub bardziej świadomy sposób. Często jest to w trybie autopilota. Nawet nie rejestrujemy niektórych z nich i niektórych naszych nawyków, co prowadzi nas do utrwalenia się takiego właśnie mechanizmu w naszym życiu. Tak na marginesie automatyzm to mechanizm, którego głównym celem jest mniejszy wydatek energetyczny naszego mózgu. Na zrealizowanie konkretnej czynności jest to bardzo powszechny właśnie mechanizm, którego doświadczasz bezwiednie wielokrotnie w ciągu dnia. Odnośnie automatyzmu i nieświadomego funkcjonowania chciałbym, żebyś zrozumiał, że takie funkcjonowanie, pomimo że jest wpisane w naszą naturę, nie jest dla nas dobre i pierwszym krokiem właśnie w budowaniu rutyny, nad którą mamy kontrolę, jest świadomość występowania tego mechanizmu. Tryb autopilota w Twojej codzienności to prosta droga do utrwalenia tych samych nawyków, takich samych reakcji i schematów działania prowadzących do łatwo przewidywalnej przyszłości.
Bardzo ważne i warte zapamiętania jest to, że Twoja codzienność, to jak funkcjonujesz, jak żyjesz w relacji z sobą oraz innymi osobami i jak dokonujesz wyborów, nie tylko jest wizytówką Twojej osoby, ale również określa, w jakim kierunku zmierzasz. Tylko Ty jesteś kreatorem swojej przyszłości i właśnie robisz to w tym konkretnym momencie. Słyszałeś zapewne o tym, że to, jak myślisz, kreuje Twoją rzeczywistość. I nie jest to tani chwyt reklamowy, ale potwierdzony w badaniach naukowych mechanizm neurobiologiczny. A wygląda on następująco. Generowanie tych samych myśli powoduje, że dokonujesz tych samych wyborów, które prowadzą do powstawania w naszym życiu tych samych zachowań. Te same zachowania skutkują pojawianiem się takich samych doświadczeń, które z kolei powodują odczuwanie tych samych emocji. Ostatecznie te emocje prowadzą do generowania takich samych myśli. Nasz mózg nie wie, co jest rzeczywistością, a co nie. Dlatego każdą myśl i stan emocjonalny traktuje poważnie, traktuje tak samo. Zauważ, że mamy powtarzający się schemat funkcjonowania i kreowania takiej samej rzeczywistości, funkcjonując na autopilocie, nie dając sobie szansy na inny jej rodzaj. Co więcej, Twoja wykreowana rzeczywistość tworzy Twoją przyszłość poprzez konkretne utrwalone zachowania i idące za nimi konsekwencje Twoich wyborów. Dla lepszego zobrazowania posłużę się znanym przykładem opisującym sytuację dwóch braci bliźniaków, synów tego samego ojca, alkoholika. Każdy z nich miał taki sam start w życiu, takie same codzienne uwarunkowania i wynikające z nich możliwości lub wyzwania. Niemniej jednak każdy z nich w dorosłości wiódł zupełnie inne życie. Jeden z braci poszedł w ślady ojca i funkcjonował w uzależnieniu, drugi z nich wprost przeciwnie, odniósł sukces zawodowy, prywatny i społeczny. Jest to przykład dość powszechnie spotykany, ale również dość często realnie występujący w życiu. Jednoznacznie pokazuje i udowadnia, że nasza codzienna postawa, to jak żyjemy i jakie decyzje podejmujemy, determinuje naszą przyszłość, co również wpływa pośrednio lub bezpośrednio na nasze życie i życie innych osób. Jesteśmy powiązani ze światem poprzez sieci społeczne oraz ciągi przyczynowo-skutkowe. Dlatego nasze poczynania pozostawiają w rzeczywistości swój unikatowy ślad. Nic nie dzieje się bez przyczyny, ale za przyczynowością i stoi nasza, nasza skuteczność i nasza sprawczość. I oczywiście skala czasu, bo zmiany wymagają czasu, pozytywne lub negatywne.
I to są uwarunkowania, które sami tworzymy w naszej codzienności poprzez takie właśnie schematy myślowe i, i stojące za nimi przekonania. I finalnie emocje i te same myśli, które kreujemy. Chciałbym, żebyś zapamiętał, że dla każdego człowieka upływ czasu jest czymś nieuniknionym. Niemniej jednak często nie zastanawiamy się nad, nad potencjalnymi konsekwencjami naszych codziennych wyborów oraz postaw w perspektywie wieloletniej. Tym samym odbieramy sobie realną możliwość korzystania z zasobów, które mamy, kształtowania naszego życia, nie dostrzegając tej oczywistej zależności lub nie chcąc jej zauważyć, ponieważ wiąże się to w pewnym sensie z określonym trudem i odpowiedzialnością. Swojej przyszłości należy szukać w swojej teraźniejszości i zapewniam Cię, że ona już tutaj jest. A Ty sam jesteś w stanie ją zwizualizować i poczuć poprzez świadome i obecne w życiu tu i teraz. Wizualizacja to narzędzie, które pozwala nam poczuć pozytywne rezultaty naszych starań, zanim osiągniemy końcowy efekt. Pozwala nam trzymać się wybranej ścieżki. Mamy dużą trudność w postrzeganiu życia jako podróży w skali czasu i patrzenia na to, co robimy w kategoriach konsekwencji, jakie to będzie miało za dziesięć, dwadzieścia czy czterdzieści lat. Dlatego rzeczownik zmiana, którego użyłem na początku, ma tu bardzo dużo do powiedzenia i zaoferowania, ponieważ tylko świadoma praca nad zmianą w Twojej teraźniejszości przełoży się na Twój komfort w przyszłości, o czym mówiłem w szóstym odcinku Mózg sprawny i zdrowy na wiele lat oraz w czternastym Idź krok po kroku. Dam taki przykład, że od Ciebie zależy, jakie będziesz miał zdrowie, jakim będziesz w dobrostanie za dwadzieścia czterdzieści lat. To naprawdę w większości zależy od Ciebie. Udowodniono i wiele badań naukowych, szczególnie w ostatnich latach, wykazało, że na przykład choroby neurodegeneracyjne, które, których, przykład, których reprezentantem jest choroba Alzheimera, one już występują, kształtują się, zaczynają dwadzieścia czterdzieści lat przed wystąpieniem pierwszych objawów. I powodem jest, powodów jest wiele. Jest zła dieta, jest brak ruchu, są uwarunkowania też częściowo genetyczne, ale z drugiej strony, jeżeli jesteśmy w stanie zadbać o nasze zdrowie już dzisiaj, jesteśmy w stanie poprzez świadome funkcjonowanie nie przyczyniać się do pogarszania naszego, naszego dobrostanu w przyszłości, to mamy sprawczość w naszych rękach. To już dzisiaj, teraz, w teraźniejszości w jakiś sposób kreujemy naszą przyszłość, nasz dobrostan w przyszłości. To jest jeden z przykładów. A jeżeli już mówimy o mocy sprawczej, to też dam takie dwa przykłady, jeżeli chodzi o to, jak to zmienia Twoje życie. I są to takie schematy, które są schematami powtarzalnymi, często spotykanymi. I mówię, mówię o dwóch postawach, jeżeli chodzi o nasze życie i podchodzenie do wyzwań.
Myślisz, że nie uda ci się skończyć studiów, które rozpocząłeś. Twoje myśli powodują, że wybierasz częste imprezy i zabawy, bo szukasz uzasadnienia i potwierdzenia swoich, swojego przekonania. Następnie tego, następstwem tego jest obniżenie priorytetu dla studiów, które realizujesz. Prowadzi to do zaniedbywania nauki, na skutek czego masz zaległości i powtarzasz przedmioty. Wyzwala to w tobie emocje negatywne, takie jak złość, frustrację, rozczarowanie oraz rezygnację, co prowadzi do myśli potwierdzających: tak, na pewno nie uda mi się ukończyć tych studiów. I koło się zamyka. I finalnie nie kończysz studiów lub przerywasz naukę. Przeciwieństwem tego jest postawa, w której jesteś przekonany, że skończysz studia, że sobie poradzisz. Pomimo tego, że są trudne, że rzeczywistość nie jest najłatwiejsza. Twoje myśli priorytetyzują naukę najwyżej, co prowadzi do tego, że nie zaniedbujesz i uczysz się w pełni zaangażowany. Prowadzi to oczywiście do tego, że zaliczasz przedmioty, dzięki czemu pojawiają się w tobie pozytywne emocje, takie jak radość, duma, szczęście, optymizm. A to ostatecznie generuje myśli potwierdzające: tak, na pewno skończę studia, uda mi się. Koło się zamyka, kończy studia. Twoja postawa jest pozytywna, wierzysz w siebie, twoje poczucie własnej wartości jest dużo większe. Tak samo może być z każdym innym celem lub wyzwaniem, ale łączy je jeden ważny element – zaangażowanie lub jego brak. My ludzie często szukamy potwierdzeń naszych porażek wszędzie, nie tylko w nas. Dlatego nie dostrzegamy właśnie w nas realnej mocy sprawczej, którą już posiadamy. Oczywiście wiąże się to z odpowiedzialnością, dlatego że każdy, że każdy jest odpowiedzialny za swoje życie. A kiedy od niej uciekamy, nigdy nie przypiszemy sobie sprawczości. Wtedy, kiedy nie bierzemy odpowiedzialności za nasze życie, nie ma sprawczości. A jest wręcz przeciwnie, że tam, gdzie jest autentyczna odpowiedzialność, zawsze będziemy czuć, że mamy sprawczość w naszych rękach. A to zmienia wszystko. To, jak żyjemy każdego dnia, wskazuje z dużą dozą prawdopodobieństwa sposób i jakość naszego życia w przyszłości. Zauważ, że tam, gdzie jest ciekawość świata, otwartość na nowe, na relacyjność, sieci społeczne, doświadczenia, to postawa, która stwarza wiele możliwości i która sama w sobie mobilizuje do pracy nad sobą, co z kolei prowadzi nas dalej. Brak działania, życie bez poczucia celu, życie w takim zastoju, samo w sobie z jednej strony wprowadza przypadkowość w codzienności, a z drugiej stawia nas w roli pionka w grze. Czy to zmieni naszą przyszłość? Tak, to będzie kreować konkretne uwarunkowania wynikające z naszej postawy. Otwartość na zmiany oraz możliwości, które przecież pojawiają się zawsze na naszej drodze.
To, co robimy, zawsze jeżeli robimy coś więcej, prowadzi nas do czegoś więcej, do czegoś nowego. Jeżeli czegoś nie robimy, odbieramy sobie możliwość zmiany naszego życia na lepsze. Odbieramy sobie sprawczość. A przyszłość to wypadkowa naszej postawy, otwartości na świat, dostrzegania nawet małych szans i cudów naszej codzienności. I wreszcie odwaga. Odwaga, wewnętrzna postawa, która jest siłą pozwalającą nam przekraczać granice lęku. Prawda jest taka, że nie na wszystko mamy wpływ w życiu i ta świadomość pomaga mierzyć się z wieloma codziennymi wyzwaniami. Ważne jest, żeby była w tym akceptacja tej właśnie prawdy, bo w niej znajdujemy już dodatkową siłę do tego, żeby mimo wszystko iść do przodu, żeby próbować, żeby się starać. Co warto zapamiętać z tego odcinka? To, że podświadomie boimy się zmian, bo jest to częścią naszej ludzkiej natury, ponieważ tam, gdzie jest nieznane, kiedyś postrzegano i my również w pewnym sensie postrzegamy niebezpieczeństwo. Tryb autopilota w Twojej codzienności to prosta droga do utrwalania tych samych nawyków, takich samych reakcji i schematów działania, które prowadzą nas do łatwo przewidywalnej przyszłości. Produkowanie tych samych myśli powoduje, że dokonujemy tych samych wyborów, które prowadzą nas do powstania w naszym życiu tych samych zachowań. A te same zachowania skutkują pojawianiem się takich samych doświadczeń, które z kolei powodują odczuwanie tych samych emocji. Ostatecznie te emocje prowadzą nas do generowania takich samych myśli, a poprzez myśli kreujemy nasze samopoczucie, a w tym, a tym samym naszą rzeczywistość prowadzącą nas do, do przyszłości. To, jak żyjemy każdego dnia, wskazuje z dużą dozą prawdopodobieństwa sposób i jakość naszego życia w przyszłości. Mam nadzieję, że poprzez przekazane w tym odcinku informacje udało mi się przekonać Ciebie do tego, że Twoja przyszłość jest w Twoich rękach oraz pokazać dos- dosyć wyraźny mechanizm kreowania naszego samopoczucia, które przecież ma wpływ na naszą codzienność, a tym samym na naszą przyszłość. Już dzisiaj zapraszam Cię do kolejnego odcinka oraz do obserwowania projektu Lepszy Ty w mediach społecznościowych. Za dzisiaj dziękuję. Pamiętaj, że to, co dobre, już w Tobie jest, a to, że podjąłeś decyzję, aby się rozwijać, tylko potwierdza, że jesteś wartościowym i ambitnym człowiekiem. Trzymaj się i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Fajnie, że jesteś i dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli był on dla Ciebie wartościowy, to proszę udostępnij go swoim znajomym, tak aby również oni mogli stawać się lepszą wersją siebie, a projekt Lepszy Ty mógł realizować swoją misję edukacyjną. Zapraszam Cię do odwiedzenia profilu Lepszy Ty w mediach społecznościowych oraz strony internetowej w w w kropka lepszy ty kropka p l, gdzie znajdziesz wiele ciekawych materiałów i treści. I w końcu zachęcam Cię do pracy nad sobą poprzez systematyczne stawianie sobie wyzwań oraz regularną edukację. Pozdrawiam serdecznie. Sebastian Żukowski.